Witam was serdecznie na kanale Autosave. Mrygająca kamera naokoło mnie, widzę na podglądzie. Może coś się na to wymyśli. Witam was serdecznie w grze Megabonk. W grze, która wyszła bardzo, bardzo niedawno, bo raptem kilka dni temu. Jest zrobiona przez jednego dewelopera i stanowczo nawiązuje do dwóch gier. Do Vampire Survivors, które bardzo lubię i szanuję, oraz, które też zresztą było zrobione przez jednego dewelopera, oraz do Risk of Rain 2 i chyba do jedynki trochę też, bo jednak ten rodzaj rozgrywki jest w miarę podobny. Zagramy sobie krótką rozgrywkę, ale zanim przejdziemy do samej rozgrywki, chciałbym wam powiedzieć, na czym to tutaj wszystko polega. Tak jak widzicie, cała gra jest po polsku, mamy tutaj jakąś tablicę wyników, ja jestem gdzieś daleko, daleko na samym dole, ale to, co możemy robić w trakcie rozgrywki, to możemy odblokowywać masę postaci. Możemy odblokowywać masę broni, ja już sobie tutaj część z nich odblokowałem. Manuskryptów, które dają nam ulepszenia na postać, też zaraz będę wam wyjaśniał, jak to wszystko działa. A to nie wiem, co to jest. Aha, to jest po prostu to na ikonkę. I przedmioty, które losujemy dokładnie tak samo jak w Risk of Rain. Czyli możemy powiedzieć, że bronie i manuskrypty to są takie główne elementy naszej postaci, przedmioty to są dodatki, możemy ich mieć wiele. Rozpocznijmy sobie w takim razie rozgrywkę. Tutaj jest jeszcze sklep z dodatkowymi jakimiś ulepszeniami, tą metawalutą, jakimiś duperelami. Jak na razie mnie to za bardzo nie interesuje, nic tutaj ciekawego nie ma, ale tak jak widzicie, jest tutaj jeszcze parę rzeczy do odblokowania. Rozpocznijmy sobie nową grę, rozpocznijmy sobie może jako standardowa postać, ta jest chyba właśnie najbardziej popularna ze wszystkich. Ta jeszcze, ten wapniak, ten szkielet zbiera popularność, bo ma deskorolkę i on też się pojawia na trailerach. Tak zresztą zauważyłem tą grę, jak sobie odpaliłem ją na YouTubie. Zagrajmy sobie tą postacią Sir Ufi, który zaczyna z mieczem oraz dostaje jeden proces pancerza na poziom. Każda z postaci dostaje troszeczkę inne rzeczy i zaczyna z inną bronią. Rozpocznijmy w takim razie rozgrywkę rycerzem. Las to jest podstawowy poziom, zmienię sobie tutaj na poziom pierwszy. Różnica jest taka, jakby ktoś sobie w to kiedyś grał i się zastanawiał, różnica jest taka, że z poziomu pierwszego nie możemy przejść w trakcie rozgrywki dalej na poziom drugi, poziom trzeci, dopiero od poziomu drugiego możemy przechodzić dalej przez portal po zabiciu bossa. Czemu tak jest? Nie mam bladego pojęcia, trochę dziwne, ale zagramy sobie tak w ramach pokazu, zagramy sobie ten poziom podstawowy. Potwierdzam i mam nadzieję, że dobre przedmioty nam się wylosują, a ja grę muszę troszeczkę ściszyć, bo jest za głośno. Dobra, miecz działa w ten sposób, że atakujemy przed siebie. Możemy na ten miecz wpływać i już zebrałem obrażenia. Jak zawsze, zawsze jak nagrywam, idzie mi 1000 razy gorzej. Z przeciwników leci gold, dolary właściwie tak jak tutaj jest opisane, oraz exp.
I z każdym zbieraniem expa, jak to w tego typu grach, zbieramy, dostajemy level upa, w którym możemy sobie coś wybrać. W momencie rozpoczęcia gry, na samym początku, tak jak ja mam tutaj, mamy dwa sloty na bronię, łącznie mamy ich cztery z tego, co widzę, oraz mamy dwa sloty na manuskrypty, czyli to takie dodatkowe ulepszenia. No właśnie to, prędkość pocisków, maksymalne HP. Ja wezmę sobie tutaj rewolwer, żeby mieć coś dystansowego. No i rzeczywiście strzelam naokoło. Jeszcze troszeczkę grę muszę ściszyć. Wydaje mi się, że dalej jest za głośno. Odkrywając mapę, naszym głównym celem jest znalezienie bossa, znalezienie portalu. I tak jak już widzicie sobie tutaj te czerwone, czerwone iskierki latające, o, tam jest nawet to miejsce na bossa. Trzeba się tam dostać, oj, tu skrzyneczka jeszcze wyleciała. Trzeba się tam dostać i tego bossa pokonać. Dzięki temu jesteśmy w stanie wejść na dalszy poziom, albo w przypadku tak jak jesteśmy na pierwszym poziomie, zostać na tym pierwszym poziomie i grać dalej. Tam słyszę, że mi się mój Google Home odpala, ale mało ważne. Wezmę sobie tutaj ulepszenie miecza, bo mamy różne rodzaje tych ulepszeń. I ulepszenie miecza akurat w tym przypadku zwiększa nam ilość pocisków, czyli będziemy atakować po prostu dwa razy i będziemy zadawać też większe obrażenia. Jak najbardziej tak. Większe obrażenia, większe pole rażenia. Na całej mapie porozrzucane są różne elementy, które można zbierać, takie jak słoje z expem, z goldem, tak jak te kapliczki, które właśnie dają nam dodatkowe statystyki. Ja sobie przykładowo wezmę 10%, no 9,6, ale powiedzmy 10% rozmiaru, co spowoduje, że mój miecz będzie większy. Z przeciwnika teraz wyleciał power up, który pozwala mi, następny level up, wejdźmy sobie w tym przypadku może szybkość ruchu, bo ten rycerz ma ogólnie problem z szybkością ruchu, on jest mega wolny i trudno się przed przeciwnikami ucieka. I przez to, że wziąłem sobie już na poprzednim poziomie Księgę Zwinności, to mogę ją teraz ulepszyć na następne poziomy. Tak samo zresztą jak z brońmi. Ale zamiast Księgi Zwinności ja wezmę sobie liczbę pocisków, bo obydwie bronie, które mam, opierają się na ilości pocisków. Dodatkowo skrzynki, które kupujemy za golda, tak samo było, może nie identycznie, ale bardzo podobnie było w Risk of Rain. I tych znajdziek ogólnie, ja sobie tutaj przejdę może troszeczkę dalej. A, bardzo ważne, pod kontrolą jest ślizg, który pozwala nam się ślizgać na naszym pięknym, cudownym mieczu. <laughs> Mega śmieszne. Przejdę sobie tutaj kawałeczek, żeby... O, tutaj zatrzymanie czasu, idealnie, żeby zebrać ulepszenie.
Może wzrost pojawiania się elit, bo one dropią lepsze kryształki z większą ilością expa. O, i tutaj jest złoty szkielet, z którego leci hajsiwo. Jak najbardziej tak. Możemy znaleźć na mapie jeszcze inne elementy, na przykład złota skrzynka, która zawsze jest darmowa. Jak najbardziej zawsze się opłaca losować. I z tych skrzynek możemy wydropić te wszystkie przedmioty, które Wam pokazywałem wcześniej. One są też różnych kolorów. Czasami nam się pojawią zielone, czyli te podstawowe, różowe, złote i fioletowe bodajże. No w tym przypadku dostaliśmy szansę na krytyk, na zadanie obrażeń krytycznych 10% i to jest bardzo akurat dobry przedmiot. Statuły, następny level up. Tutaj level upy się nie kończą, to się nie zdziwcie. Liczba pocisków, statuły, sanktuarium, ikona, w sensie obrazek magnesu, zbiera nam wszystko, co zostawiliśmy na mapie. Uważam, że jak na jedną osobę, ta gra nie jest zbyt skomplikowana, to nie można powiedzieć, że jest skomplikowana. Ale jak na jedną osobę, która wykonała Vampire Survivor z dodatkowymi mechanikami w pojedynkę, no to naprawdę, naprawdę szacuneczek i uważam, że to jest kawał dobrej roboty. Pojawiają się zarzuty odnośnie użycia AI, ale ja mam takie podejście, że jeżeli AI po pierwsze jest dobrze użyte, to jest ok, a po drugie, jeżeli mamy kogoś całkowicie bez budżetu, no to jak ten ktoś ma robić rzeczy? A AI jest na tyle proste, że może z tym działać. Ja rozumiem większe studia, one powinny kogoś zatrudnić, ale jednoosobowe jakieś, może nawet nie działalności, jednoosobowe studia, które nawet nie zaczęły być studiami, no to bez sensu. Krytyki mają 25% szans na wyleczenie cię. Super. Tutaj jakbyście się zastanawiali, jest taki pan mały krzaczek, to jest znajdźka, jak go kliknę, to on się przemieni w bossa, a ja umrę, bo on jest mega silny. Weźmy sobie tutaj dalej liczbę pocisków. On jest mega silny, ja go nie pokonam, ale w ten sposób mogę odblokować dodatkową postać. Więc odsuwam się stąd czym prędzej. Na niego jeszcze nie czas, ewidentnie, może później. No i tak jak widzicie, na górze ekranu mamy timer. Każdy run ma maksymalnie 10 minut. Jeżeli nie pokonamy, nie dotrzemy do bossa i go nie pokonamy w ciągu 10 minut, to zaczyna się ostateczny atak na nas, ostateczna horda takich duszków, które mam nadzieję, że zobaczycie. A tutaj bym sobie co, dalej pociski? Nie, może teraz obrażenia mieczu. I zbieramy dalej, ulepszam postać. Czy tam jest coś nowego? Tam jest chyba jakaś klątwa. Pograłem w tą grę może z 3-4 godziny. Dobrze mi się gra, naprawdę polecam. Kradzież życia tutaj, żebyśmy mieli jakieś dodatkowe leczenie. Myślę, że to może być. O, nie, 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 boss się pojawił, nie zauważyłem. Są też właśnie tacy mini bossowie, którzy każdy z nich ma troszeczkę inne mechaniki. Są do siebie względnie podobni. No kurde, żebym ja tutaj nie padł za chwilę. No właśnie. Jeszcze mnie wysłał w kosmos. Muszę się jakoś uleczyć, a często z tych stąd, o właśnie, z tych Kurde, kurde. Często z tych garnuszków lecą jakieś dodatkowe rzeczy do uleczenia się. Czy dobiję tego szkieleta? Dobiję, dobra. I dostałem level upa. Liczba pocisków i obrażenia. Jak najbardziej tak. Bardzo chętnie. Dobra, tutaj jest przyspieszenie. Nie, to jest furia. Okej, to jest nasza szansa, żeby pokonać... Ech, kurde, no te ataki obszarowe. Zadajemy teraz większe obrażenia przez tego power-upa. No dawaj, jeszcze chwila, jeszcze chwila i się uda. Dobra, padł. Super, skrzyneczka z niego wyleciała. Prędkość pocisków mnie nie interesuje. Szybkość ruchu. Liczba pocisków, dalej. Idziemy w damage. Najlepszą obroną jest atak w końcu. Coś mówiłem mądrego? Nie chciałem skłamać, ale zapomniałem, bo zacząłem padać. Więc nie wiem, o czym mówiłem. Tak, ale zaczęły się pojawiać oskarżenia o to, że twórca używał 6-8, no 6-8, dwa razy tyle pocisków, a tutaj większe obrażenia i 4-2. Weźmy sobie 6-8, bo to wszystkie pociski nam zwiększa, łącznie z rewolwerem. Twórca używał AI, no tak jak mówię, mi to kompletnie nie przeszkadza, uważam, że to jest też dobra droga, żeby się jakoś rozwijać i żeby próbować swoich sił w nowych rzeczach, które się może jeszcze nie do końca rozumie, a trzeba zacząć je rozumieć. A warto może zacząć je rozumieć. Tutaj w ogóle jakąś kolumnę przesuwają. Więc tak, ja też nie wiem wszystkiego. Kurde, następna liczba pocisków do 8. Ja też nie wiem wszystkiego o tej grze kompletnie. Kilka godzin sobie pograłem. Dobrze się bawię, naprawdę sprawia mi to przyjemność. Uważam, że gra ma bardzo ciekawy i fajny gameplay loop, chociaż jest niezwykle prosty. Tutaj może liczbę pocisków do rewolweru. Tutaj widzę, że następna skrzyneczka wypadła, a ja mogę się szybciej teraz do przeciwników odwracać. I udało nam się w ogóle przez ten wampiryzm nałożony na nas, kradzież życia, troszeczkę uleczyć, więc o tyle dobrze. Dobra, tutaj złoty kostek. No tutaj nam się ogólnie trafił, tam właśnie chyba w piątej minucie czy w szóstej minucie się pojawia rój, który powoduje, że przeciwnicy generują się... O właśnie, i to jest to, o czym wam mówiłem. Generują się dużo, dużo częściej. Mamy zawsze szansę na inny rodzaj przedmiotów. Użyj krwawej magii, a po trafieniu wroga, obrażenia wokół i leczenie. Nie do końca jest to dobrze wyjaśnione, co to robi. Tak samo jak niektóre statuły do teraz nie do końca wiem, co robią. Niektóre na przykład zwiększają trudność, jak tylko pokonam tą grupkę wrogów. Kurde, następne porządne ulepszenie do ilości pocisków. No daj. O, i bomba jest jeszcze. Dobra, grupka wrogów pokonana, idziemy dalej. Nie wszystkie statuły, właściwie większość statuł nie jest kompletnie wyjaśniona. Nie mam pojęcia, co te statuły robią, tak jak tutaj. Klątwa szefa. Użyję to?
I nie wiem, co się stało. Mam jakąś klątwę, ale jaką klątwę? Co ta klątwa robi? Nie mam bladego pojęcia, zupełnie tego nie odkryłem. Obrażenia na mieczek, bardzo chętnie. Tutaj magnesik widzę, też chętnie go użyję, bo tam dużo, dużo, dużo kryształów zostawiłem. I tutaj rozmiar miecza i 21 obrażeń. Myślę, że rozmiar jak najbardziej tak. Następny rozmiar, ilość pocisków. Odrzut. To mnie nie interesuje. Wolę obrażenia na rewolwer. Następny level up, jeden za drugim. Miecz niech będzie. Tutaj niech będzie odbicia pocisków. Bardzo ważne na rewolwerze to jest, żeby te pociski między przeciwnikami się odbijały. Liczba pocisków plus 1. Atakujemy bez przerwy. Tutaj następna klątwa. No wezmę. Nie wiem, czy to nie działa tak, że jak ja w trakcie tej klątwy otrzymam obrażenia, to po prostu padam na hita, tylko że mam lepszy damage. Nie wiem. Może to tak działa. Tutaj mam skonsultuj się z Moai. To jest bardzo ogólnie dobry przedmiot, bo dostajemy po prostu jedną bardzo dobrą znajdźkę. No przykładowo tutaj demoniczna dusza zwiększa obrażenia o 0,1% za każde zabójstwo. Super. A tych zabójstw tutaj jednak musicie przyznać, że trochę robimy. Tutaj może wezmę sobie następny miecz. Tutaj z kolei mam mały totem, Sanktuarium Chciwości. To powoduje, że gra się właśnie robi trudniejsza, 5% trudniejsza. Ale czy to powoduje, że jest 5% więcej wrogów, czy 5% silniejsi są ci wrogowie? No nie wiem. Nie wiem, bo nie jest to nigdzie opisane i szkoda. I tu takie info do dewelopera, który pewnie nigdy tego filmu nie obejrzy. Warto, myślę, dodać jakieś drobne opisy, żeby wyjaśnić, co dokładnie te wszystkie rzeczy robią. Ja sobie tutaj otwieram następne skrzynki. A nuż się coś lepszego trafi. Tutaj zwiększenie doświadczenia jak najbardziej ok. I myślę, że no 3 minuty zostały. Myślę, że powoli można się udać w kierunku bossa. A tutaj już jest boss. No to jeszcze możemy sobie pochodzić. Jeszcze rój nadchodzi, a jestem w bardzo słabym miejscu aktualnie. Obrażenia dla elit niech będą i spróbuję się troszeczkę przesunąć. Ja mam o tyle dobrze... O, już obrywałem. O tyle mam dobrze, że mam bardzo dobry atak mieczem, tylko że niestety ten zasięg jest troszeczkę za mały i chciałbym jeszcze zmienić sobie właśnie ten rozmiar tego miecza. Zmienić rozmiar miecza. Tak, żeby on atakował troszeczkę większą ilość wrogów naraz, bo wiele tutaj takim rozmiarem nie zdziałam niestety. <laughs> Odbicia pocisków następne. Myślę, że spoko. Zamiast tej szybkości ruchu mogłem wziąć sobie rozmiar, księgę z rozmiarem. O, i tutaj jeszcze mamy power upa z pieniążkami. Dawaj. O, czerwony kryształ. Nie widziałem jeszcze nigdy czerwonego kryształu. Może przeoczyłem, ale wydaje mi się, że go nie było. Zakładam, że po prostu daje dużo, dużo więcej expa niż normalne kryształy.
Kurde, następna liczba pocisków, to się nieźle, nieźle tutaj trafia. Obrażenia krytyczne, no daj tą liczbę pocisków. Nie wiem, ile razy teraz atakujemy, możemy sobie tutaj to wszystko zobaczyć. Pociski. Pociski, pociski. Liczba pocisków, 13 pocisków mamy. Obrażenia krytyczne, nie mamy w ogóle obrażeń krytycznych, więc w ogóle tutaj nie ma co w kryte iść, bo jest razy jeden, więc nic to nam nie da. Rozmiar bardzo mały. Tutaj niewiele, niewiele z tymi statystykami zmieniłem. No może coś się jeszcze trafi, zobaczymy. Dobrze, następna rzecz, w ogóle tutaj bardzo ciekawa i można by jej użyć. Świetnie, trzech przeciwników naraz. Dobrze, że nie mają za dużo HP, ja muszę ich tak troszeczkę naokoło atakować, bo w innym wypadku to się bardzo źle może skończyć. Ale dobra, idzie całkiem łatwo. Czyli tak, w drugiej minucie pojawia się, tutaj uniknąłem pocisku, ale nie zręcznością. Czy dostanę trzy skrzynki? Nie zręcznością, rozmiar. O, super. Tylko statystyką. Zabij 15 tysięcy przeciwników. Tak, dostałem trzy skrzynki. Zabij 15 tysięcy przeciwników jako postać, którą gram. Dostałem osiągnięcie, super. Więcej obrażeń dla elity bossów. Co tutaj? Kurde, no wszystkie zielone. Więcej obrażeń dla elity bossów. To samo będzie? A nie, co innego, dobra. I liczba pocisków dla wszystkich broni. Bardzo, bardzo spoko. Tutaj jest mikrofalówka w ogóle. Mikrofalówkę na pewno kojarzycie z Risk of Rain. Jest to przedmiot do duplikowania przedmiotów kosztem innych przedmiotów, które mamy tutaj na ręce. Ja sobie zduplikuję, może mam nadzieję, że to się... Ile to kosztuje? Co to daje? Krwawa magia. Ja bym sobie zduplikował tą umiejkę, czyli ta demoniczna dusza, czyli zwiększenie obrażeń. Mam nadzieję, że to się skaluje ze sobą. I te rękawice będą kosztem w tym wszystkim. Czyli używam to, rękawice idą do mikrofalówki i zaraz powinien się przygotować przedmiot. Poczekajmy chwilę. Jest. Dobra, i została nam minuta. Ja pędzę już w takim razie do bossa. No, najlepsi nie jesteśmy na świecie, to muszę przyznać. Ale no co, trzeba walczyć. Bossem... O, trzy małe kory, o kurde. O kurde, ej, o co tu chodzi? Nie miałem tego. Tutaj zazwyczaj, kurde, jaki atak obszarowy. Tutaj zazwyczaj miałem jedną małą korę, a nie trzy. I trochę mnie to martwi, szczerze mówiąc. Złoto zabójstwa to mnie w ogóle kompletnie nie interesuje. No to może nie pójść tak łatwo, jakbym chciał. No bo tak jak mówię, zazwyczaj się walczy z jedną, a nie z trzema naraz. No właśnie, a ja otrzymuję obrażenia na swoją piękną buzię.
O kurde. No. Ciężko. Gdzieś widziałem zatrzymanie czasu, ale to chyba było na górze. Nie za bardzo mam jak tam... Ach, nie za bardzo mam jak tam wrócić. No, zobaczcie w ogóle, że na drzewa włażą. Mówię, gra nie jest skomplikowana. Gra jest wręcz bardzo, bardzo, bardzo prosta. 13 sekund mi zostało. Nie widzę tego. Nie widzę tego kompletnie. No, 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 no. Nie widzę tego kompletnie. Nie pokażę wam. O, level up. Będzie kilka level upów. Właśnie, może to mi coś pomoże zrobić. Ta liczba pocisków to tak. Daj ten rewolwer. No, liczba pocisków znowu. Obrażenia na rewolwer. No i właśnie, teraz skończył mi się już czas, więc zaczyna mnie atakować ostateczny ruch. <laughs> Rój, czyli masa, masa duszków, które będą przychodziły z każdej możliwej strony. Na początku jest prosto, ale po 30, 40, 50 sekundach robi się rzeczywiście całkiem, całkiem, całkiem trudno. Dlatego obawiam się, że nie zdążę ubić tych przeciwników. Mogłem tam na górę skoczyć. O, tutaj już widzicie te duszki atakujące. Na początku, tak jak mówię, one nie są trudne, one nie są skomplikowane. No dawaj, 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 wierzę w ciebie. Wierzę w ciebie, dasz radę, panie rycerzu. Tylko się głupio nie wbijaj w przeciwników, co? Dobra, jeden nie żyje. Drugi nie żyje. Trzeci nie żyje, dobra. Ukończ etap z co najmniej dwoma aktywnymi klątwami szefa. A, czyli tutaj na tym to polega, czyli to mi daje jakieś klątwy do rana całkowicie, ogólnie. Tylko że nie są nigdzie napisane. Co to są za klątwy? To też by było fajne, jakby to było jednak gdzieś rozpisane, co te klątwy dają, <laughs> no bo jest mega, mega nieczytelnie. Dobra, tutaj sobie pozbierajmy w takim razie wszystkie skrzyneczki, czyli jedną z klątw było pomnożenie bossów przez 3, czyli mamy 3 bossów na każdej planszy, nawet tych mini-bossów. No i te duszki. Mamy, zwróćcie uwagę na samej górze, a ja zaraz i tak padnę, jeszcze zdążę wam powiedzieć, jest mnożnik. Im dłużej wytrzymam, tym ten mnożnik będzie większy i ten mnożnik spowoduje, że otrzymam więcej tej metawaluty w samej grze. Jeżeli macie wystarczająco dobry run, żeby sobie z tymi poradzić, a widzicie, że nie jest łatwo, a po tej fali tych białych duszków przychodzą czarne duchy, które są szalone, o tutaj już widać, które są szalone, bo one są tak szybkie, o i właśnie, i one mnie osaczają ze wszystkich stron, nie jestem w stanie ich kompletnie pokonać. Damage mam fajny, bo ja atakuję po 200 nawet, ale no i dalej to jest niewystarczająco, ja ledwo żyję, muszę się kręcić naokoło, o i właśnie. I przestałem atakować i to by było na tyle. I tak uważam, to można uznać za run wygrany, bo nawet teraz po tym zabiciu tych bossów ja nie jestem w stanie nigdzie dalej iść. Przynajmniej na tym pierwszym poziomie, który wybrałem. Jakbym wybrał jakiś inny poziom, drugi poziom albo trzeci, to pewnie gdzieś to tam się kontynuuje. Odblokowałem jakieś nowe rzeczy. Mam tutaj rzeczywiście kilka nowych postaci, tymi postaciami, tym i tym jeszcze nie grałem. Coś tutaj z przedmiotów można kupić, od razu sobie to kupmy. O, jakiś złoty przedmiot. Szybciak, ukończ etap co najmniej z dwoma aktywnymi klątwami. Nawet nie wiedziałem, że to się ogólnie tak odblokowuje. Gdy otrzymasz obrażenia poniżej 50 max HP, czas zwalnia i zadajesz dwa razy obrażeń. Bardzo dobry item, bardzo dobry item, no ale te złote itemy są na tyle rzadkie, że ciężko będzie je dostać. Tego nigdy nie miałem, tego nigdy nie miałem, tej bomby nigdy nie miałem, więc nie spodziewałbym się tego zbyt często. Ale to był megabonk. Wszystkie linki znajdziecie w opisie. Dajcie znać, czy wam się odcinek podobał, czy nie. Jeżeli wam się nie podobał, dajcie znać dlaczego. Jak się wam podobał, to też napiszcie, co wam się podobało i czy gra wam się ogólnie podobała. Ja ją naprawdę bardzo polecam. Dobrze się przy niej bawiłem. To by było na tyle. Trzymajcie się i cześć, na razie.